20 lutego spotkamy się z poetą Adamem Siemieńczykiem. Poeta będzie promował książkę Piękni ludzie, poeci mojej emigracji. Jest to o tyle ciekawe, a może i dramatyczne zjawisko, że coraz więcej naszych nie tylko poetów, ale wybywa za granicę, szukają tam swojego miejsca. No jeżeli jeszcze mają czas na poezję, to sądzę, że nie wszystko zostało stracone. Jest malarzem, pisarzem, twórcą grupy artystycznej Poezja Londyn, też jakiegoś towarzystwa, w tej chwili nazwy nie pamiętam, we Francji. Autor tomiku wierszy Powiedz mi, kim jesteś i Pomiędzy. W iluś tam antologiach były pomieszczone jego wiersze. Pochodzi z Białostoczyzny, więc zapraszam serdecznie na spotkanie ze swojakiem. Wszystkiego dobrego Państwu również życzę.